Cześć, ja jestem Jarek i dzisiaj nauczę Was bar rewinda. By wykonać bar rewinda, musicie umieć bar spina i oppo bar spina, czyli bara w drugą stronę. Ponieważ gdy robicie bar rewinda, rotacja występuje w obie strony i po prostu musicie to umieć, by całe katowanie było łatwiejsze i żeby też bezpiecznie wykonywać ten trik. Jeżeli nie wiecie, jak zrobić bar spina, zapraszam do obejrzenia poradnika, który znajduje się już na kanale. Możecie sobie obejrzeć i przypomnieć informacje na temat bara. Ja tylko przypomnę, jak powinien wyglądać poprawny ruch kręcenia bar spina. Jeżeli tak go kręcicie, to w momencie złapania, by wykonać bar rewinda, kręcicie kierownicą w drugą stronę. Najczęstszym problemem przy katowaniu bar rewinda jest to, że podczas wylotu na przykład z quartera nie jesteśmy pewni w 100%, czy ten trik uda nam się zrobić, dlatego boimy się go zakręcić. By spróbować i przełamać ten strach, powinniśmy ćwiczyć same kręcenie tego triku, tak samo jak było to w przypadku bar spina, ponieważ gdy wyćwiczymy ten ruch i będzie on już pewny, będzie na pewno łatwiej nam katować ten trik. Musicie pamiętać również o tym, że podczas wylotu w locie nie puszczamy swoich nóg z podestu i cały czas trzymamy je, ponieważ gdy je puścimy, spadnie nam jedna noga na flat i trik nie zostanie zaliczony, ponieważ dwie nogi nie będą znajdowały się na podeście. To było na tyle z tego poradnika dotyczącego bar rewinda. Mam nadzieję, że udało Wam się go wykatować. W następnym odcinku nauczę Was whip rewinda, czyli bardzo podobnego triku, tylko że z whipem. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzu, na pewno na nie odpowiem. Do zobaczenia w następnym odcinku.